Inspekcja Transportu Drogowego, jak Państwo wiecie, dba o szeroko rozumiane bezpieczeństwo na drogach. Kontrolujemy stan techniczny pojazdów, ale również sprawdzamy, czy, czy kierowcy są trzeźwi oraz czy są wypoczęci. Sprawdzamy, w jakiej kondycji są kierowcy, bo bezpieczeństwo to nie tylko stan pojazdu, ale właśnie kondycja prowadzących, kondycja kierowców.
Zdrowy kierowca to bezpieczeństwo, to także kierowca, który musi mieć właściwe nawyki zdrowotne, to jest niezwykle ważne. To sen, to odpowiednie odżywianie się, to dbanie, po prostu zwyczajne dbanie o siebie, to badania profilaktyczne, odpowiednia ilość wypoczynku i wtedy wszyscy będziemy na drogach bezpieczni.